Słuchawki W H C H siedemset dwadzieścia brzmią naprawdę dobrze i mają kilka przydatnych funkcji, które czynią je wyjątkowymi. Gdy chcesz odciąć się od świata i skupić na muzyce, zastosuj noise cancelling. Ruch uliczny, rozmawiający ludzie, możesz je wyciszyć za pomocą jednego przycisku. Masz więc wrażenie, że słuchasz muzyki w cichym pomieszczeniu, zamiast na ruchliwej ulicy lub w autobusie podczas drogi do pracy. A jeśli słyszałeś o nagradzanych słuchawkach Sony z serii tysiąc X, cóż, te słuchawki wykorzystują dokładnie ten sam procesor redukcji hałasu. Nawet jeśli w wietrzny dzień przebywasz na zewnątrz, noise cancelling cały czas działa. Gdy inni mają problem z tym, że mikrofon zbiera szumy wiatru, słuchawki te posiadają dedykowaną funkcję ich redukcji. Czy kiedykolwiek zdarzyło Ci się nosić słuchawki tylko na jednym uchu, tak by słyszeć zarówno muzykę, jak i to, co wokół Ciebie? Cóż, nie musisz tego robić. Słuchawki te posiadają wbudowany tryb Ambient Sound. Oznacza to, że możesz słyszeć ruch uliczny lub kontynuować rozmowę z przyjaciółmi, nosząc słuchawki na uszach. Obecnie prawie każdy utwór, który przesyłamy strumieniowo, został poddany kompresji, co oznacza, że nie brzmi tak dobrze jak podczas nagrania. Można temu zaradzić. Słuchawki zostały wyposażone w technologię D S E E, która podnosi jakość dźwięku. Mówiąc inaczej, muzyka po prostu brzmi lepiej. Możesz również dostosować dźwięk do swoich upodobań. Podbij bas, spraw, by słuchawki brzmiały jaśniej lub po prostu wybierz jedno z gotowych ustawień. Wszystko zależy od Ciebie. Niezależnie od tego, jaka muzyka Cię interesuje lub też chcesz się skupić na swoim ulubionym podcaście, dzięki tym słuchawkom możesz mieć pewność, że dźwięk będzie słyszalny tak, jak zażyczyli sobie tego twórcy. Korzystając z C H siedemset dwadzieścia nie musisz martwić się o baterię, gdyż ta zapewnia trzydzieści pięć godzin odtwarzania muzyki, a gdy już wykorzystasz cały zapas energii, szybko ją uzupełnisz dzięki szybkiemu ładowaniu, które po dziesięciu minutach pozwoli na aż cztery i pół godziny dalszej rozrywki. Noise cancelling, wysoka jakość dźwięku, wygoda noszenia oraz wiele różnych zaawansowanych technologii to wszystko znajdziesz w słuchawkach W H C H siedemset dwadzieścia.